I witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym Bitcoinie przy kawie, czyli codziennej porannej prasówce po godzinie 9:15 na kanale Krypto Raport. Ja nazywam się Patryk Kępiński i zapraszam Was do najważniejszych informacji, jakie miały miejsce w ostatniej dobie, no i oczywiście już ostatni weekend, no bo dopiero mamy poniedziałek. Poniedziałek bardzo fajny, bardzo pozytywny, dlatego że Bitcoin przekroczył nam tą magiczną wartość 50 tysięcy dolarów. I zobaczmy sobie tak naprawdę, co dalej z ceną Bitcoina, jeżeli mielibyśmy popatrzeć sobie na wykres. Musimy tylko przełączyć. Jeżeli chodzi o Bitcoina, Bitcoin osiągnął w ostatnim momencie 50 400 dolarów, jeżeli chodzi o jedną sztukę. Obecnie mamy lekką lokalną korektę, jeżeli chodzi o świeczki jednodniowe. To czy dalej przekroczymy dalsze poziomy, poziom 51 200, który jest też dosyć znaczący. O tym wszystkim opowie na pewno Arek w swojej analizie technicznej, która już po godzinie 10, równo 10:02 Powinna już pojawić się u Was wszystkich na kanale, na Waszych aplikacjach na YouTube, z racji tego, że YouTube czasami opóźnia to wydanie o 1-2 minuty, pomimo tego, że my publikujemy to równo o godzinie 10. Dlatego zaraz po dzisiejszym Bitcoinie przy kawie analiza techniczna, tam się dowiecie więcej, a na pewno warto, bo czy to już jest ten moment, że lecimy po ATH? Wydaje mi się, że jeszcze jeden miejsce, właśnie to 51 500 będzie takim jednym z takich znaczących oporów, a potem to już tylko i wyłącznie delikatne poziomy, za którymi już nie będzie zbyt dużego oporu, bardzo prawdopodobne ze względu na wzmożone FOMO, które się coraz to bardziej powiększa. Natomiast jeżeli chodzi o topową stówę i ranking kryptowalut, numer 2 Ethereum, Cardano numer 3 Binance Coin, numer 4 Tether 5, XRP 6, Dogecoin 7, Polkadot 8, 9 USD Coin, Solana 10, Uniswap 11, Bitcoin Cash 12, Chainlink 13, Litecoin 14, Binance USD 15, Terra już tylko 16. Terra spadła trochę już, jeżeli chodzi o ranking, Solana dalej się utrzymuje na poziomie 10, na pozycji 10. Zobaczymy, co też z Litecoinem. Jeżeli chodzi natomiast o kapitalizację rynkową, to mamy znowu ją jedną z najwyższych od ostatniego czasu. 2,1 biliona dolarów, 2,17 biliona dolarów. Jest to bardzo dobry wynik. No automatycznie też wynik, który jest poparty właśnie ceną Bitcoina. Natomiast jeżeli chodzi o największych przegranych, największych wygranych, Buffy Finance Token, o którym już mówiliśmy chociażby w piątkowym Bitcoinie przy kawie, 370% wzrostu, 890 tysięcy dolarów wolumenu, wolumen w miarę znośny, nie za duży, nie za mały, jednak też wzrost nie zbyt spektakularny, dlatego można było tutaj uznać, że bardzo naturalnie wszystko poszło. Mirror World Token, 1 400 000 prawie dolarów wolumenu, 269% wzrostu. Widać, że idą te tokeny dosyć dobrze. Boosted Finance, Boost 179%, 55 tysięcy dolarów wolumenu. Tutaj na to bym jednak uważał. Rainin 205 wolumenu, 91% spadków. Bardzo prawdopodobne, że właśnie duże ilości team tokenów spadły po prostu na giełdę. Plan to Earn, bardzo 55% spadek, milion, 1,5 miliona wolumenu. Tutaj można byłoby się doszukiwać normalnego spadku po jakichś dużych wydarzeniach i tak właśnie się to wszystko potoczyło. Pamiętajcie za każdym razem, by sprawdzać wolumen danego projektu, patrzeć, jaka ilość jest spulowanych, czy to Ethereum, czy to BNB, czy to jeszcze innych, zależne tego, na jakim blockchainie sobie dokonujemy wymiany i tak naprawdę na jakim blockchainie jest oparty ten token. Bardzo jest to ważne, dlatego że jeżeli mamy bardzo małą ilość spulowanych tokenów, spulowanych coinów, czyli BNB czy Ethereum, To można tylko oznaczać to, że projekt zaraz nam wyschnie i taki zjazd o 90% będzie bardzo realny w krótkim, małym czasie, dlatego że przy małej płynności naprawdę zrzut niewielkiej ilości tokenów może zarżnąć rynek. <clears throat> Idziemy sobie jednak do Bitcoina. Prezes The Money Stock, główny strateg tak naprawdę rynkowy The Money Stock, uważa, że Bitcoin powinien dojść do około 50-52 tysięcy dolarów, a następnie spaść aż do 18 tysięcy. On jest sam niczym innym jak day traderem i uważa, że takie historie już miały miejsce. Takie same miały miejsce w 2013 i 2017, kiedy Bitcoin po kilku miesiącach znaczących wzrostów spadł. Natomiast uważa też, że jeżeli Bitcoin przekroczy jednak ATH i przekroczy te 65 tysięcy dolarów, to jego scenariusz najprawdopodobniej się nie ziści. Natomiast idziemy sobie do osoby, która jednak nie jest niedźwiedziem na tym rynku, a jest bykiem. Mówimy tutaj o dyrektorze generalnym Three Arrow Capital, czyli ZUS-u, i który to ostatnio powiedział na swoim Twitterze, na którego już się jakiś czas temu przeniósł, że Bitcoin będzie kosztował 88 888 dolarów. Taka jest jego cena, według niego maksymalna. Również też odezwał się na różne już predykcje, w których to niektórzy uważają, że Bitcoin nie zatrzyma się, że już to jest nierealne, że Bitcoin, no bo on uważa tutaj, że Bitcoin w ciągu najbliższych 2 miesięcy tyle będzie kosztował, ale są już i tacy, którzy mówią, że no mamy super cykl i generalnie Bitcoin będzie kosztował 300 tysięcy dolarów i 400 i 500 i 600 tysięcy dolarów. Pamiętajcie, żeby zawsze chłodno patrzeć na taki rynek. Jeżeli ktoś wam mówi, że Bitcoin będzie kosztował 500 tysięcy dolarów za jedną sztukę, możliwe, że tak będzie, ale nie w najbliższym czasie, nie za rok, nie za pół roku, może za 5 lat, za 10 lat, za 20 lat, nikt o tym nie wie. Patrząc przez to, jak Bitcoin od swojego początku urósł, takie ceny są realne do osiągnięcia. Tylko pytanie, czy ty zdążysz zarobić na tym Bitcoinie, czy nie. Idziemy sobie do Cardano. Cardano tak naprawdę tylko z dużym, ważnym ogłoszeniem. Cardano pokonało swoje ATH. Mamy 2,64 dolara za jedną sztukę Cardano. Ci, którzy już są w Cardano, mogą tylko zacierać ręce się cieszyć, ponieważ dojście do 3 dolarów jest teraz kolejną taką barierą dosyć mocno psychologiczną, z racji tego, że bardzo dużo i to różnych twórców i shillerów na Twitterze właśnie mówi, że te 3 dolary za jedną sztukę Cardano jest jak najbardziej realne i tego możemy się trzymać. Natomiast ci, którzy jeszcze się nie załadowali w Cardano, pamiętajcie, że wchodzenie po wartości ATH, gdzie nie mamy żadnych już oporów i wsparcia, przede wszystkim oporów, jeżeli mówimy chodzi o wzrosty, no to ryzyko jest dosyć duże, ponieważ oczywiście takie Cardano może nam po osiągnięciu ATH urosnąć nawet do 10-20 dolarów, ale nikt nie powiedział, że nie urośnie tylko 20 centów.
i się zawróci, a ty zostaniesz z bardzo drogimi Cardano w swoim portfelu. Dlatego no, wchodzenie po ATH jest jakby takim ryzykiem już zdwojonym, pomimo wchodzenia na wysokich poziomach, więc dlatego od razu przestrzegam wszystkich. Idziemy sobie jednak do ważnych, fundamentalnych wydarzeń, które miały miejsce w ostatnim czasie, które na pewno miały wpływ i będą miały wpływ na cenę Bitcoina i nie tylko Bitcoina w najbliższym czasie. Mówimy tutaj przede wszystkim o PayPalu, który uruchomił, ogłosił w ten weekend, bo w sumie ogłosił już wczoraj, że uruchamia dla swoich klientów z Wielkiej Brytanii handel Bitcoinem i jeszcze innymi, nie tylko Bitcoinem, ale i Etherem, Litecoinem i Bitcoin Cashem za pośrednictwem właśnie strony internetowej PayPal i aplikacji mobilnej, czyli każdy użytkownik z Wielkiej Brytanii mający aplikację PayPal może kupować, będzie mógł kupować swoje bitcoiny właśnie za pośrednictwem platformy PayPal. Ci, którzy walczyli jeszcze do niedawna z kryptowalutami, ci, którzy 2 lata temu blokowali wszystkie transakcje kryptowalutami, ci, którzy uważali, że kryptowaluty nie za specjalnie mają sens. Potem jednak trochę się zmieniła ta narracja, prezes był bardzo za i w ogóle pierwszy twórca PayPala bardzo mocno za Bitcoinem. No teraz widać, że PayPal idzie jednak w tym kierunku, którym trzeba. PayPal chyba próbuje dorównywać Revolutowi, który już od dawien dawna właśnie daje możliwość handlu. Natomiast cytując PayPala, nasz globalny zasięg, wiedza na temat płatności cyfrowych oraz wiedza o konsumentach i firmach w połączeniu z rygorystycznymi kontrolami bezpieczeństwa i zgodności zapewniają nam wyjątkową okazję i odpowiedzialność, aby pomóc ludziom w Wielkiej Brytanii w odkrywaniu kryptowalut. Zobaczcie, jaka jest narracja. W odkrywaniu kryptowalut. Pomóżmy naszym obywatelom dowiedzieć się, czym są kryptowaluty. Jest to bardzo ciekawe stwierdzenie, bardzo fajna wypowiedź. Ciekawe, czy będziemy mieć właśnie w przyszłości wśród instytucjonalnych albo dużych banków właśnie taką samą narrację. Pomóżmy naszym użytkownikom, pomóżmy naszym klientom zrozumieć, czym są kryptowaluty, żeby przez przypadek nie zostali oszukani, a w takim razie mogą u nas kupić w sposób bezpieczny właśnie takiego bitcoina. Czas pokaże, choć wydaje mi się, że jest to całkiem możliwe. Zła wiadomość, bardzo zła wiadomość, choć już te czarne chmury nad Binance'em od dłuższego czasu były. Binance, jak wiecie, bo mam nadzieję, że wiecie o tym, że już <clears throat> na początku tego miesiąca, znaczy ogłosił to pod koniec zeszłego miesiąca i powiedział, że przez pierwsze półtora tygodnia, tam było chyba około półtora tygodnia, do 14 chyba miał czas, aby wszyscy ci, którzy mają niezweryfikowane konta, będą mieli ograniczoną ilość wypłat do 0,06 BTC, no wtedy to było około 2000 dolarów, teraz troszeczkę może więcej, ze względu na to, że cena Bitcoina trochę urosła. Natomiast jednak jest drugi problem, ponieważ no, ci, którzy się już pogodzili z tym i uciekli z tego Binance'a na czas, No to powiedzmy, ok, zdążyli wyciągnąć pieniądze, nie muszą się weryfikować, poszli sobie do OKExa, do którego tak cały czas Wam zachęcam, ponieważ no, jak wejdziecie sobie, chociaż u nas wyszukacie sobie OKX, to tutaj macie zakładkę i tu macie materiał. Macie OK, giełda OKX krok po kroku, tam macie limit 10 bitcoinów bez weryfikacji, więc od razu Wam tylko mówię, że jest taki materiał u nas na kanale, instrukcja obsługi, jak się posługiwać, jak handlować, jak rejestrować się, jak przesyłać, jak wpłacać, wszystko tam macie, dlatego zachęcam do oglądania. Natomiast Binance wprowadza kolejną złą informację, znaczy kolejną złą funkcję pod tytułem pełna weryfikacja dla wszystkich, czyli ci, którzy zostali jednak z tym 0,06, ponieważ mają na przykład mały portfel, mówią, ok, mi i tak nie przeszkadza wypłacać około tych 2-3 tysięcy dolarów dziennie, tym bardziej, że jeżeli Bitcoin jeszcze urośnie, to będę mógł trochę więcej wypłacać. Mam te powiedzmy około 8-9 tysięcy dolarów na tym giełdzie, więc się nic nie stanie, zdążę to sobie wszystko wypłacić. No niestety jednak sytuacja wygląda tak, że ci, którzy się nie zweryfikowali, Binance powiedział, a teraz to jeszcze wprowadzamy KYC. Dlaczego Binance to robi? Binance robi to przede wszystkim pod naciskiem regulatorów. Wie o tym dobrze, że będą coraz to następne kraje blokowały i ostrzegały swoich obywateli przed Binance, jeżeli Binance nie ureguluje się, jeżeli mamy do czynienia oczywiście z fiatami, tak jak jest to teraz. Więc można powiedzieć, że Binance stał pomiędzy bardzo dużym dylematem zostać typowo krypto-krypto giełdą, czy stać się fiatową giełdą, bo jednak ekspansja wśród ludzi, którzy nie znają się na krypto, no jest o wiele ważniejsza niż ekspansja wśród tych, którzy już znają ten rynek. No bo ci, którzy znają ten rynek, to sobie poradzą i nie będą musieli korzystać z tego Binance'a. Jest masa zdecentralizowanych giełd, są alternatywy, o których Wam chociaż też ja pokazuję, więc oni sobie poradzą. Natomiast ci nowi, początkujący wcale nie będą wiedzieli, że muszą pójść do kantoru stacjonarnego, wymienić sobie pieniądze, bo tam nie będzie weryfikacji do tych 15 tysięcy euro, potem sobie przeleją gdzieś tam, zamienią coś tam. Za dużo tej pracy. Oni chcą po prostu wejść, wpłacić, kupić i trzymać. Dlatego, że jeżeli to tak ma być, no to Binance jednak musi się uregulować. No niestety, no cieszmy się kochać, Binance tak szybko odchodzi. Ci, którzy są zweryfikowani, raczej nie muszą się za specjalnie tym przejmować. Pamiętajcie też, żeby nie przechować wszystkich środków na swojej giełdzie. Idziemy natomiast do Xiaomi. Xiaomi ostatnio była taka krótka aferka, może aferka, informacja o tym, że w Portugalii Mi Store zaczął akceptować kryptowaluty. Okazało się, że jednak to był pośrednik tylko i wyłącznie, więc to nie było bezpośrednio system płatności od Xiaomi, no bo było masa zapytań. <clears throat> Xiaomi powiedziało, że bardzo chciałoby akceptować kryptowaluty, jednak zanim to zrobi, oczywiście muszą poczekać na wszystkie kwestie regulacyjne.
I powiedzieli, że będziemy, oczywiście krypto to dziedzina, która jest niezwykle interesująca, jest największym buzzwordem i ma wyjątkowo się dobrze, ale chcielibyśmy zrozumieć więcej po stronie regulacji. Wiadomo, że Xiaomi jednak stoi między młotem a kowadłem, ponieważ ma ekspansję na całą Europę, jednak no to z Chin się pochodzi, jak się z Chin pochodzi, no to niestety pro krypto ciężko być, jeżeli się nie zostanie uregulowany, tym bardziej, że w Chinach jednak te krypto zostały zakazane, przede wszystkim Bitcoin został zakazany. Więc czas pokaże, jak to wygląda. Xiaomi tylko pokazuje, że cały czas Xiaomi myśli cały czas nad kryptowalutami. Ciekawe, w jaki sposób to obejdą, ale Xiaomi i kryptowaluty, wydaje mi się, że oni już potrafili bardzo mocno rozreklamować swój sprzęt, co wiadomo, nawet hasło Xiaomi lepsze, a to teraz czas na <clears throat> dalszy kolej wydarzeń. Idziemy sobie do Coinbase'a. Coinbase bardzo dobrą, mocną informację dał, że oprócz tego, że jest Coinbase'em, o to, że zrobił IPO, to nic, ale pół miliarda dolarów inwestuje swoich środków, które mają, pół miliarda inwestują w kryptowaluty. W jakie kryptowaluty? Przede wszystkim w Bitcoina i Ethereum, o tym to już powiedzieli. Natomiast jeszcze oprócz tego powiedzieli, że będą to projekty z rynku DeFi, będą to dodatkowo wszystkie, znaczy jakieś tokeny, aktywa Proof of Stake i wiele innych aktywów kryptograficznych obsługiwanych do handlu na naszej platformie, oprócz Bitcoina na naszym bilansie. Więc to oznacza, że bardzo prawdopodobne, że inwestują tylko w altcoiny, które są na ich giełdzie. Ale pytanie, czy jeżeli mówimy tutaj jednak o projektach DeFi, to czy wszystkie projekty DeFi są u nich listowane na giełdzie, czy jednak są to jakieś spoza rynku? Czas pokaże. Ale bardzo dobra informacja, że taki gigant dalej się lewaruje jeszcze na Bitcoinie. Lewaruje, mówię pod tym względem, że no są sami w branży krypto, jeszcze inwestują w krypto, więc nie dość, że zarabiają na łopatach, to jeszcze inwestują w krypto. Trochę w sumie jak ja też mam kantory, czyli mam łopatę, a dodatkowo inwestuję w krypto. Tylko wiadomo, że o wiele, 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 wiele mniejszej skali. Chciałbym może kiedyś być jak Coinbase, ale nie wiem, czy wytrzymałbym taką dużą presję, jednak niestety to już nie jest kilkunastu pracowników, kilkanaście punktów dodatkowo, a tylko kilkaset albo kilka tysięcy. Natomiast co jest jeszcze ważne, dyrektor generalny Brian Armstrong informuje też, że będzie przeznaczał 10% swoich kwartalnych zysków na zakup aktywów kryptograficznych w przyszłości. Pytanie, no bo Coinbase ma ogromne obroty. Coinbase zarabia naprawdę bardzo duże ilości pieniędzy. Natomiast teraz, czy jeżeli Coinbase by podawał do publicznej informacji w momencie, kiedy on by zakupował dane aktywo, to czy nie będziemy mieć w przyszłości takiego trendu, trochę trend a la Coinbase, tak jak był świętej już pamięci John McAfee, albo jeszcze jakiś czas temu Elon Musk, który jak wstawiał miniaturkę jakiegoś coina, no to wiadomo, że było to the moon, choć on tego mało robił. No to teraz, czy jak Coinbase nie będzie informował publicznie o tym, o kupiliśmy, dzisiaj kupiliśmy Lunę, albo dzisiaj kupiliśmy Doga, no to czy nie będzie ta cena nam właśnie dosyć mocno rosła jedno po drugim właśnie w ten sposób. Czas pokaże. A ciekawostka. Ciekawostka, która no może nie jest pozytywna, ale no to każdy powinien to ocenić sobie samemu. Ja jestem bardzo przeciwny takim incentywom, takim zachętom, ponieważ są to głupie zachęty, ale uwaga, australijski przedsiębiorca Fred Schebesta, dobrze teraz wypowiedziałem, powiedział, że rozda bitcoina o wartości $5 każdemu mieszkańcowi, który otrzyma szczepionkę przeciwko wiadomo czemu. Nie mogę wymawiać tego słowa. I którzy otrzymają ją w przyszłości. Czyli chodzi tutaj o to, że biorąc pod uwagę populację Australii, musiałby rozdysponować 104 miliony dolarów, gdyby wszyscy skorzystali z oferty. Oczywiście pewnie oferta jest jakaś okresowa, ale w Polsce trochę więcej dają, bo dają hulajnogi, samochody elektryczne, bony i talony na balony, natomiast no, tam rozdają bitcoina. Choć pytanie, ile ten bitcoin będzie kosztował za ileś lat, pytanie, jak dużo osób dożyje, <laughs> żeby ten bitcoin tyle kosztował. Natomiast, no słuchajcie, ręce trochę opadają, ale może i dobrze, słuchajcie, bo to jest bardzo mocne trendy hasło. To hasło, którego nie mogę wymówić, jest bardzo trendy hasło. Jeżeli ludzie zobaczą, o, do tego trendy hasła dodają bitcoina i ja teraz jak zrobię teraz sobie to szczepienie tym trendy czymś i dostanę tego bitcoina, to może po prostu na tym tylko i wyłącznie bitcoin skorzysta, no bo na bitcoina to nie uderza za specjalnie, jeżeli chodzi o wizerunek, no bo są gorsze rzeczy, które niszczą wizerunek nam bitcoina, natomiast tu dla niektórych przyjemne z pożytecznym, dla niektórych po prostu i tak by, jakby mieli, to by sobie odcięli ucho, żeby dostać 5 złotych, więc co to za różnica do tego trendy hasła.
Moi drodzy, nie?
A, dobra, słuchajcie, idę sobie do was w takim razie. No tak, były pączki, były burgery, teraz są bitcoiny, zgadza się. 5 dolarów za szczypawkę. Biznes roku. No słuchajcie, biznes roku. Tak naprawdę gdyby on się dogadał z rządem, to jeszcze może by nawet dołożyli kolejne 5 dolarów. W sumie może w Polsce takie coś zrobić. Słuchajcie, no mamy Loterię Narodową, ale przy okazji Loterii Narodowej będzie jeszcze sieć kantorów rozdawała dodatkowe kilka dolców za to, że to zrobiłeś. Choć nie chciałbym się do tego dokładać, tak mi się wydaje. Był już artykuł o anonimowym bitcoinie. O anonimowym bitcoinie, nie wiem, co to znaczy. Za darmo to i ocet dobry, więc pewnie pójdę na szczep... No, tak. A KuCoin nie należy do Binance. Tak, słuchajcie, KuCoin jest white labelem Binance'a, więc problem jest tam taki, że jeżeli znajdą jakąś dziurę na Binance, nie wiem, jaką mają dogadaną umowę, więc nie chcę jakby ich oskarżać w żaden sposób, ale takie sytuacje się zdarzały, więc miejcie to też na uwadze.
Jeżeli Binance, znaczy KuCoin korzysta z jakiejś tam wersji oprogramowania Binance'a, no i w Binance znajdą dziurę, to pytanie, jak długo albo ile czasu będzie potrzebował KuCoin, żeby tą dziurę załatać, albo kiedy dostaną aktualizację dla siebie. Chodzi o to, że jeżeli ktoś będzie się pakował do Binance'a i Binance znajdzie to na czas, no a ten ktoś wie, że do KuCoina może też się ładować, bo jest bardzo podobnie, no to czy KuCoin zdąży to wszystko tak samo się zabezpieczyć, zaktualizować, co zrobił Binance, więc musicie jednak na to uważać. Czy PayPal będzie tylko ekspozycja, czy będzie można przelać na portfel? Wydaje mi się, że tylko i wyłącznie ekspozycja, tak jak ma to Revolut, no ale będą mieli zabezpieczenie w krypto pewnie w postaci jakiegoś tam swojego cold walletu i jakichś tam swoich no, innych zewnętrznych portfeli na bazie giełd, z którymi współpracują, bardzo prawdopodobnie, że z Coinbase'em. I tyle. Zaraz BNB spali coiny, przybija TH, to ludzie będą tam pchali na FOMO. A czy ja wiem, czy musisz mieć BNB, czy musisz mieć giełdę albo konto na giełdzie, na Binance, aby mieć BNB? Wcale nie. Tak, ale OKEx zblokowali środki, nie mogłem wypłacić przez miesiąc. Kiedy ci zablokował środki OKEx? To pytanko do ciebie. A czy to było w momencie, kiedy mieli ten problem z prezesem? Bo wtedy, kiedy był problem z prezesem, to jasne, ale oni już rozwiązali teraz już ten problem. Cardano 2,8, 2,83, słuchajcie, 2,83, idziemy sobie do Ady. Ada, oj, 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 ale Ada wyskoczyła. No i to jest informacja. Czekajcie, gdzie jest Ada, Ada, Ada? Poszła, jak dzik. No, dosłownie, dosłownie, no, pięknie. Można powiedzieć, że pięknie. Czyli lecimy do tych 3 dolarów magicznych, nie? Przed chwilą wypłaciłem 1300 dolców z Binance na Exodus bez KYC, poszło normalnie, bo oni nie wprowadzają tak od razu. Uwierz mi, że nawet po tej dacie, którą tam założyli, że po danym dniu już tylko wszystkie konta będą miały to 006, to na przykład no, było kilka osób, które dalej jeszcze nie miały tej blokady, dopiero później. Pablo TV. Dzisiaj zobaczycie troszeczkę dobrych wydarzeń pod tego Submi, moi drodzy. Ada poszła jak dzik w kartoflisko. Dokładnie. Cześć. Myślisz, że Elon zacznie kombinować z manipulacją na Ethereum? Coraz częściej słychać o nim. I ETH posiada je. Do tego jeszcze współpraca z Vitalikiem. A coś chyba jest na rzeczy.
Znaczy, Ethereum w ogóle jest no, bardzo dobrym ekosystemem do nowoczesnych rozwiązań, nowoczesnych finansów, zdecentralizowanych aplikacji. Oczywiście mamy Cardano, mamy Solanę teraz, mamy Lunę, mamy masę nowych ekosystemów, ale nie zapomnijcie, że to Ethereum jest tym starym, poczciwym i dużym, sprawdzonym ekosystemem, o którym programiści się uczą jako pierwszy. No to jest tak, że tych instrukcji obsługi, jak kodować w języku Solidity jest o wiele więcej niż właśnie w tamtych, więc to jednak to, czego jest więcej, to będzie działało. No to trochę jest jak, kurczę, z Windowsem. Na jakiej stronie ten artykuł o airdropie dla zaszczepionych? Na stronie cryptopotato.com, mój drogi. <clears throat> Hej, na W Blockchain Twitter 3 godziny temu pojawił się info Binance. Binance rozważa uzyskanie funduszy rządowych w wartości 200 miliardów dolarów. Rzucisz okiem. Nie wiem, czy to nie jest rządowych. Ciekawe. Ale które rządowych? Fryc. Porażka z tymi opłatami przy Ethereum. Ethereum nie jest, <clears throat> teraz to nie jest porażka. Będę musiał rzucić okiem, Przemo, na to, ale to zobaczę sobie w wolnej chwili, bo teraz nie przełączę sobie między kartami. Co z tym Najmanem w Submi? Nie będzie Najmana, jest ktoś inny, jest ktoś inny, jest ktoś o wiele lepszy. Uwierzcie mi. O co chodzi z tym trendy hasłem? Ojeja. Zrobić materiał o KuCoinie. Kurczę, no słuchajcie, o materiał o KuCoinie też jest. Znaczy mamy chyba dosyć stary, bo robiliśmy o KuCoinie materiał chyba z 4 lata temu. A na samym początku. O, w Polsce Janusz pisze, że szczepionka za naklejki w Biedrze. No, w sumie za świeżaki. Słuchajcie, szczepisz się i masz świeżaka. To też byłoby całkiem spoko, nie? <clears throat> Dobra, czy coś jeszcze jest? Patryk, czy ty sprzedajesz coś ze swojego portfolio, jak Bitcoin osiągnie ATH? Tak, mówiłem o tym w ostatnim materiale. Najman ma zasięgi większe. No nie wiem, czy Najman ma <laughs> większe zasięgi niż ta osoba, która jest tam. A czy warto jeszcze kupić Solanę? To już do ciebie na temat... <laughs> Emil, spoko, nie musisz się martwić. Taniej wypłacić krypto w waszym bitomacie czy kantorze? My nie mamy bitomatów, mamy kantory stacjonarne, ale w kantorach jest taniej niż w bitomatach. Bitomaty mają 5% prowizji, a 5,7%, a natomiast kantory mają od 2,5 do 3,5, mój drogi.
Dobra, słuchajcie, 9:50, 27 godziny, 27 minut odcinka. Wydaje mi się, że jest wystarczająco dużo, a kiedy ta osoba się ujawni? Ujawni się, zobaczy, że się ujawni. Czy przerzucam BTC z BitBaya, gdzie mam KYC do OKEX bez KYC i zamienię na ETH, a potem prześlę na Ledgera, to będę miał anonimowe ETH? Góral. Odpowiedziałeś sobie na to pytanie. A wczoraj założyłem ojcu konto na Binance i już trzeba robić pełne KYC, bo nawet nie da się wpłacić środków. No, już widzicie, na nowych kont już to jest wprowadzone, więc no, śpieszmy się kochać Binance, tak szybko, szybko odchodzi. Słuchajcie, na sam koniec dajcie znać w komentarzu, jaką wy dajecie cenę Bitcoina na tak naprawdę do 1 października, czyli ile uważacie, że Bitcoin będzie kosztował 1 października 2021 roku? Mieliśmy dwie dzisiaj predykcje, a moją predykcję sobie poznacie jutro też, ale właśnie zanim poznacie moją, dajcie znać w komentarzu, ile będzie kosztować. Wrócimy do tego postu na pewno 1 października, czyli ten materiał, który jest teraz, trzeba będzie sobie zapisać i zapamiętać, dlatego piszcie to w komentarzu pod tym materiałem, a nie w top czacie, bo w top czacie niestety to wszystko zginie. No i ktoś, kto będzie najbliżej tej ceny, nawet co do centa, dostanie od nas nagrodę. Nagrodę może niedużą, ale 50 USDT po prostu warto chyba też zgarnąć. Nie, no i piszcie tutaj, moi drodzy, i piszcie to w dolarach, nie w złotówkach, bo to nigdy tego dobrze z tego nie wychodzi, więc to tyle. A życzę Wam przede wszystkim miłego dnia, samych zielonych świec, a ja lecę do pracy za dosłownie 9 minut analiza techniczna w wykonaniu Arka, więc bądźcie u nas na kanale dalej. No i co, widzimy się jutro. Jutro się widzimy dwa razy, pamiętajcie, jutro się widzimy 9:15 rano, ale o 20:30 widzimy się w drugiej części, w ostatniej części mojego portfolio do końca tego roku, które zostało zaktualizowane. Powiedziałem, co zrobiłem w zeszły czwartek, co zrobiłem ze swoim portfolio, które mam teraz, co powiększyłem, co nie, a jutro mówię, co kupuję nowego, a co jeszcze dodatkowo dokupuję. Ja Wam dziękuję serdecznie za dzisiejszy dzień, za dzisiejszy poranek. Mam nadzieję, że każdy już się pobudził, nastawił pozytywnie. Samych zielonych jeszcze raz i trzymajcie się. Do zobaczenia jutro. Hej!